<laughs> Maciek, nie ma bata, tym razem to na pewno się zesrasz.
No nie no, znowu. Jezu, ja jestem jakiś odwodniony dzisiaj po prostu. Piłem jedną herbatę, dalej mi się chce pić. Dobra, lecimy dalej, nie ma się co opierniczać. Nie ma się co opierniczać, a ja sobie zatem zrobię szybki, szybki... Tak wiecie, na wszelki po prostu, jakby się coś miało zestrać. To jest jakaś książka. Książka Oscara Wilde'a, tylko jaka? Aha, Portian Doriana Greya, no właśnie. Portian, co ja powiedziałem? Portret Doriana Greya, tak. To książka Oscara Wilde'a, tak, że ten był ten Dorian Gray, który miał swój portret i to portret się starzał, a on nie. Dobra, no i jest winda i teraz idziemy windą. To chyba nie ma znaczenia, w którą stronę pociągniemy wajchę, takie mam wrażenie. Boże. Sapria widzę, że ten... Safria. Ja nie wiem w końcu, jak wymawiać ten twój nick. Określ się, Safria. Safria, Safria, Safria bardziej. No nie wiem. Mam problem z twoim nickiem, przepraszam. Mówi, że też jest odwodniona i to mocno, tylko że ona jest chora. Ja nie jestem na szczęście, ale współczuję. Dobra, tutaj zamknięte. Tutaj nic. Też zamknięte. Też zamknięte. Safria, Safria. Czyli bez tego i tam, tak? Bo to jest no okej. Safria, dobra. Dobra, no to idziemy dalej. Okej, to postaram się, kurczę, zapamiętać w końcu. Widzę, że wszystkie drzwi mamy pozamykane, więc musimy próbować po prostu do skutku. A, te się otworzyły, dobra. No i tu mamy jakiś taki mały kącik nasz z obrazami. Możemy tu siedzieć i patrzeć się w obrazy. Bardzo, bardzo miło. Bardzo przyjemny kącik. Ale to przepraszam, co to za obraz? Gość, kurde, ten zamordował żonę, a dzieci się tam bawią? Co to ma być? Wziąłem kluczyk, znalazłem.
Szanowny panie, doskonale rozumiem pańskie rozgoryczenie i proszę mi wierzyć, bardzo współczuję panu i pańskiej żonie. Jestem jednak zmuszony oznajmić, że nie życzę sobie otrzymywania dalszej korespondencji. Każdy przeszczep skóry jest bardzo skomplikowaną operacją i nieodzownie wiąże się z dużym ryzykiem porażki. Z całą odpowiedzialnością zapewniam jednak, że zarówno ja, jak i moi koledzy ze szpitala Świętej Anny zrobiliśmy wszystko, co się udało dla pańskiej żony. Mówiąc szczerze, wierzę, iż zabiegu nie dało się przeprowadzić lepiej, szczególnie przy tak rozległych obrażeniach. Ma pan oczywiście pełne prawo do wyrażenia opinii i w pełni rozumiem pana rozczarowanie. Jest jednak coś, czego nie jestem w stanie pojąć. Czy naprawdę sądzi pan, że wypisywanie pełnych nienawiści listów do mnie, czy też do innych lekarzy rozwiąże pańską sytuację? Tak jak wspomniałem powyżej, w pełni rozumiem, że był pan narażony na olbrzymi stres i tylko z tego względu nie wyciągnąłem konsekwencji prawnych. Warunkiem jest jednak zaprzestanie zasypywania nas obraźliwą korespondencją. Pozwolę sobie postanowić sprawę jasno. Nie będę tolerował gróźb skierowanych do mojego personelu, rodziny czy też do mnie. Jeśli potrzebuje pan pomocy psychologicznej, mogę poprosić asystenta o przesłanie panu danych kontaktowych do kilku specjalistów, którzy pomogą panu przetrwać ten trudny okres. Z poważaniem i najlepszymi życzeniami dla pana małżonki, William H. Green, czyli gość, lekarz, właśnie tam było tam podpisane MD. Czyli lekarz, który kierował operacjami przeszczepienia skóry naszej żonie, widzę. Ale niestety sfailował! O, jest kolejna notatka.
Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg.
Zobaczcie, musiałem sobie postrzelić ręką, coś mnie zaczyna tak... Dobra. Mamy nuty. Z drugiej strony też są nuty. A, i tu jest nasze kochanie. Się rozpuszcza. No dobra. To w tę stronę w takim razie. Tu chyba nie ma nic. Tu są drzwi. Też nie. Tu są drzwi. O, tu mogę wejść i tam jest winda, dobra. A w ogóle windy nie ma na tym piętrze. A nie, jest, tylko jakby utknęła między piętrami. Więc pójdziemy tu. Tu mamy szafę. Tu jest wejście gdzieś na górę. Kolejna szafa.
Coś za drzwiami się dzieje, tak by płonęło coś. Ale to może być tu. Tak, płonie to pomieszczenie pod spodem, widzicie? No, a przeszukamy najpierw zanim, bo pewnie tam trzeba spaść, jeżeli dobrze pamiętam. Nie wiem, czy tak to było, ale tak mi się wydaje. Spróbujemy przeszukać inne miejsca. O, tu można przejść. Jak miło. Okej, poszedłem chyba jakoś niekonwencjonalnie. O Jezu, lalka tu jest, Jesus. Przerąbane, ale nic nie ma więcej w tej lalce? Znaczy w tej skrzyni? Chyba nic. Szkoda, liczyłem na coś. Chyba, gdzie ja w ogóle poszedłem? Miałem tam spać, wiem o tym. Zastanawiam się. Ja chyba miałem tam spaść. Może tu się będzie dało wrócić? Nie wiem, gdzie powinienem iść, a gdzie nie powinienem. A, tu już jest zamknięte, czyli nie, tam trzeba było chyba spać, ale tego nie zrobiłem, trudno. Przykro mi. Ominąłem. Trudno. Pamiętam to pomieszczenie. Pamiętam to pomieszczenie, bo mi się kojarzyło z... Kojarzyło mi się z biblioteką w Metro Last Light. Tam było też takie przejście, tak jakby w cztery strony. Znowu kurwa szczur. W pułapkę wejdź gnoju, kurwa, nie. Czekać będzie. Dobra, tu się nagrywa się, dobra. Naprawdę w tej grze przydałaby się latarka. O, pamiętam salonik, to pójdziemy jeszcze w inną stronę, żeby przeszukać wszystkie miejsca. O, jest notatka. Symptomy ostrzegawcze. Poniższa lista jest kompilacją najczęściej występujących objawów schizofrenii. Co prawda choroba ta jest zwykle diagnozowana u pacjentów pomiędzy 15 a 25 rokiem życia. Znane są jednak przypadki występowania tego zaburzenia u starszych osób. Należy jednak pamiętać, że wymienione symptomy nie występują jedynie w przypadku schizofrenii, powinny być traktowane jedynie jako wskazówki dotyczące tego konkretnego schorzenia. Aby uzyskać prawidłową diagnozę, należy skonsultować się z wykwalifikowanym specjalistą, np. psychologiem lub psychiatrą. Pusty wyraz twarzy, wpatruje się w przestrzeń, tak. Mimowolne ruchy twarzy, tak. Bezsenność, nie zauważyłem. Nienaturalne gesty i postawy, zawsze tak było. Niemożność odczuwania radości z jakichkolwiek zajęć, zdecydowanie. Depersonalizacja, co to w ogóle znaczy? Dziwne, niezdarne ruchy, możliwe, że to przez wypadek. Podatność na gniew i agresję, raczej pasywno-agresywnie. Brak motywacji, tak. Myśli samobójcze. Pytajniki i wykrzykniki. Przepraszam. Tu raczej nic nie ma. A, tu nie przejdziemy, dobra, już pamiętam. Make up your mind, czyli zdecyduj się. A, wejść tam nie wejdziemy, więc idziemy przez salonik.
To pewnie będzie tu. A nie, łoś się śmiał chyba tylko w dodatku. Tak, w halloweenowym dodatku się śmiał łoś, tutaj niekoniecznie. Myślałem, że tu się też będzie śmiał, ale chyba nie. No, idźmy pod globus. Niech się kręci. No, światło zawsze można odpalić. Tu jest tylko pusta kartka, widzę jakiś notesik i nic więcej. Dzień dobry, panie łosiu. Tu też nic nie ma. Szkoda, że nie da się, wiecie, tutaj podnosić przedmiotów i rzucać nimi. <laughs> To było spoko. Dobra. Jumpscare za 3, 2, 1. Tam! Tak, no i tak jak mówiłem, łoś spadł. W ogóle wszystko się przewracało tutaj. Przez chwilę nawet widzieliśmy, jak to było normalnie za dnia. Myślałem, że od razu jak otworzę drzwi, ale nie. Pamiętam, że w tym momencie cięcie w filmie zrobiłem, tam chyba w drugim. Drugim czy w pierwszym? Mniejsza z tym. Tam nie wejdę, ale słyszę głosy. A wejdę za to tu, gdzie nie ma głosów. Trochę smutno, bo znowu sam jestem. Tak to przynajmniej by mi towarzyszyły jakieś głosy, a teraz to by tylko towarzyszyły znikające plamy. Pewnie po winie. Zegar sobie tyka. Tyku, tyku, tyk. Ech. Tu się nic nie dzieje. Tam też nic. No nie powiem, ciekawy obraz. Co tu jest? Była jakaś lampa, ale... Drabina. Drabinę Tivolto znalazłem, jej! Tu są jakieś napisy. Ale to jakby one są od tyłu napisane. To jakbym... Aha, no tak, bo tu jest lustro, dobra. Ale nas w lustrze nie ma. Dobra, tu chyba nic nie ma. No jesteśmy jakby w lustrzanym pokoju. Tego nie można cofnąć. Nie da się tego cofnąć. Nie można tego cofnąć i już nie mogę tam wejść. Widzicie, co się stało. Tamten globus w ogóle zaczął świecić śmiesznie. Ha, w drugą stronę puściłem planetę. Jej. Tak jestem normalnie. Szalony.
Patrzcie, Superman to mógł na przykład... O, pieseł nasz. Mógł, wiecie, lecieć w drugą stronę, jak się obraca planeta i cofnąć się w czasie. Ja mogę całą planetę, kurwa, obrócić i co? I cofam w czasie wszystkich. Ha, ha, ha. Czy będzie dzisiaj ATS? Nie wiem, zobaczymy. Generalnie chciałbym tą grę przejść naraz, szczerze mówiąc. Biedny piesek. Boże święty. Jeszcze obraz taki musiał być, w ogóle coś tutaj wycieka z tego obrazu. Widzicie taki ten? Takie coś podskakiwało. Takie jakby ogniki. Niestety, coś z naszym piesem też się stało. W ogóle ze wszystkimi coś nam się w rodzinie stało. Żona nam prawie spłonęła. Pies może też. Good boy.
Honey, remember how you said it would be nice to have a cat so the baby could have someone to play with? Well, I just bought us a dog. <laughs> Oh.
Ha, ha, ha. Żarcik. Żarcik kosmonaucik, no. Chciała tego, kota ma psa. Są jeszcze jakieś dziwne rzeczy. A nie, jakieś plamy po prostu. No nic, no mieliśmy psinę, ale już jej prawdopodobnie nie ma. Reszty nie otworzymy, widzę. Dobra, lecimy dalej. Ty także tego chcesz. Nie wiem. Nie jestem pewien. Okej, jakaś notatka. Niegdyś wspaniały artysta, obrazy wyśmiane w galeriach sztuki. To, czego byliśmy dzisiaj świadkami, choć bezwartościowe z punktu widzenia sztuki, może być bezcennym materiałem badawczym dla psychologów. Takie oto ostre słowa padły z ust samego Jasona Hughesa. Znany krytyk był jednym z pierwszych wielbicieli prac, którego pochlebne recenzje pomogły wynieść artystę na wyżyny. Kiedy zapytaliśmy, czy tak brutalna krytyka jest słuszna, szczególnie w świetle ostatnich tragicznych wydarzeń, Hughes odpowiedział: zadaniem krytyka jest wypowiadanie się na temat sztuki, nie ocena samego artysty. Twórca ten przeszedł ostatnimi czasy bardzo wiele i oczywistym jest, że odcisnęło to na nim piętno. Jeśli jednak będziemy milczeć i udawać, że jego obecne obrazy prezentują zadowalający poziom, wyświadczymy mu niewdzięczną przysługę. Niedźwiedzią. Niedźwiedzią przysługę? Co to znaczy? Jakieś idiomy polskie? Pierwsze słyszę. Pozostali krytycy będą tylko odrobinę bardziej wyrozumieli, jak choćby i tyle. Więcej się nie dowiedzieliśmy. O, da się w ogóle światło tutaj odpalić. O, wózek, wózek, siema wózek, pamiętam cię wózek. Jedziesz za mną? Idziesz za mną wózek, czy nie? On jest nieśmiały. O, mówiłem, że pojedzie za mną wózek. On jest troszkę nieśmiały, czasem się wstydzi, ale spoko. W ogóle co ty taki się ubrudziłeś? Przed chwilą byłeś taki, kurczę no, powiedziałem, nie wchodzić do mojej pracowni. No i kurwa wjechał, co ujebał się, no. Jezus Maria, dobra, wiesz co, zostań tam, nie chcę cię widzieć.
Czemu wszyscy wchodzą do tej mojej pracowni, no? Czy to tak ciężko zrozumieć? Nie wchodzić, ja tam pracuję, jest brudno. Coś mi kopniecie, coś mi rozwalicie. A to już nawet nie o to chodzi, po prostu jest brudno, no. I później się to roznosi po całym domu. Syf jest wszędzie. Nie wiem, no nie mam <laughs> komentarza na to. Zastałem obraz za drzwiami. Ja już rozumiem zamurowane drzwi, ale obraz? O Boże, o pamiętam, że to było i pamiętam, co mówiłem wtedy, że czasem mam takie senne, dziwne koszmary, że coś jest wielkie i małe jednocześnie i w ogóle. O, dobra. Poszliśmy. Znowu kurwa te szczury. Cię dogonię, cię zdepczę gnoju, kurde. Patrzcie, no i napaskudził mi ten szczur, no tutaj, no. Tu się co stało? Co to w ogóle jest? To jakby koła są. Tam pobiegł szczur, ale spróbujemy tam pójść. Aha, bardzo śmieszne. Zawsze wszędzie jest to samo. Dobra, tam już się nie chce iść w te duże obrazy. Kurwa, spadło, no ja pierdolę, no. <laughs> Wszystko się psuje w tym domu. Trzeba by generalny remont zrobić. Wszystko się kuźwa rozwala, no. Tu mi szczury biegają. W piwnicy kurwa tynk odpada od ścian. Czy od tej takiej konstrukcji dziwnej. Ciężko to ścianą nazwać. Tu mi kurwa wentylator jedyny w domu. Co się tu kurwa rozdupca, no. Nawet nie zdążyłem zauważyć, co tu przeleciało, bo po prostu się odwróciłem. Myślałem, że coś tam z tyłu leci. Tu w ogóle grzyb wyskoczył na ścianie, zaatakowałeś tą ścianę, kuźwa, jak normalnie, kurde ci imigranci Europę. <clears throat> I kurwa co? Dupa, rozwalę się ten dom, trzeba by tu remont zrobić. Drzwi w ogóle są wypaczone, bo się same zamykają. Podłoga jest nierówna, bo butelka się toczy sama z siebie. Tragedia tu jest, naprawdę tragedia. Tam nic kliknąć nie mogę. Widziałem zamknięte. Drzwi kopnąłem do siebie? <laughs> Kurwa, przejebany. Ciężko się kopie do siebie coś, ale... Niech będzie. Pamiętam! Tu jest taki motyw, przynajmniej był. Z taką dziwną postacią. Wow! To, żem sobie zrobił. Zapalę jeszcze raz.
Ktoś tu idzie. Ja chciałbym kucnąć, ale nie mogę. W wiadrze się schowam. Nie, nie dam rady. Patrzcie, no patrzcie, jak ten grzyb atakuje ściany. To co kuźwa, to jest po prostu, Boże, jaka tu jest wilgoć. Halo, proszę mi tu nie wchodzić, panie grzybie. Ja nie zapraszałem tu pana, no. Już wystarczająco, że mi pan po ścianach przeszedł. Idź stąd. Jesus. Jeżeli pleśń w twoim domu przybiera formę inteligentną i puka ci do drzwi, to wiedz, że należy stamtąd uciekać. To już nie lepiej nie remontować tego domu, po prostu go sprzedaj. Albo spal. O, to jest też dobre. Kurczę, no i nie zdążyłem przeczytać tej notatki, bo chciałem ją przeczytać później, ona zniknęła. Ale dupa, jestem smutny, już trudno, przepraszam was, że tak wyszło. Tu widzę, że też nie mogę nic kliknąć. O, jest książka z pandą. Nie no, książki z pandą są spoko. Wino z pędzlami, dobra sprawa. O, i coś mamy. Żeby to było nasze zdjęcie ślubne. Bardzo, bardzo ładnie mamy wykreślone twarze, no nie powiem. I pieczątka jakaś. Też fajnie. Dobra, grzyb sobie poszedł, widzę. Jeszcze mi, kurwa, był w pracowni i patrzcie, wziął ten. Wszędzie widać teraz po nim ślady, no. Więc w obraz se wszedł, no. Teraz mam zagrzybiony obraz. No patrzcie, farba spłynęła, no. Ale to dobre, bo się w sumie... Kto mi tu laski wbija? Się w sumie stary, wiecie, stary obraz pokazał, nie? Więc to jest...
This house is absolutely amazing.
Ta, nawiedzony jest, kurwa.
But those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in.
A, faktycznie, więc to ja mam jednak tą protezę. Dobra, ale jak już zdobyliśmy laskę, to czy nie będzie tak, że będziemy szybciej chodzić? A nie możemy jej wziąć? Ja bym chciał ją wziąć. Weź laskę, kurde, będzie ci się łatwiej chodzić. Nie, to nie, to idę w drugą stronę. <clears throat> Trudno. O, mamy przynajmniej klucz, więc możemy iść dalej. Podłoga jest mokra trochę. Dobra. Natchnione natręctwo. Aha, za otwieranie szafek wszystkich, tak? No cóż. Jakaś brama w ogóle ten, jakieś pozostałość po jakimś kościele, nie? Widać tylko jest jedna ściana z jakimś oknem. Zajebiście to wygląda. Dobra. Więc gdzie my teraz jesteśmy? Czemu nie mogę drzwi zamknąć? O! Sypialnia, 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 zajebiście. Tutaj pamiętam były tylko buty. To były kiedyś butelki, już mniejsza z tym. I teraz sobie możemy to nakręcić. Jeszcze przydałoby się płyty dać, nie?
Jej, jest proteza nogi. Porywacze protest! Nienasyceni dranie, nie mogę sobie pozwolić na nową. Dlaczego akurat tę cholerną nogę? <laughs> Szczury mu podjebały nogę i dały tym. I dały, słuchajcie, kornikom, korniki mu zeżarły nogę, no. Protezę nogi przejebane. Dobra. I teraz wyjść możemy i to w sumie nic nam nie da, ale jeżeli sobie nakręcimy teraz jeszcze raz i damy w drugą stronę, to usłyszymy samego szatana. <laughs> No i się nam wysunęła butelka.
I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. The taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe?
No, także już jak komuś najpierw podcięli, znaczy nie wiem, czy to była jedna osoba, czy nie, ale komuś zdjęliśmy skórę żywcem, a komuś innemu wyssaliśmy z żył krew. Zamiast faktycznie wbić strzykawkę i wyciągnąć, to jednak... Plus bardzo, bardzo ten... Bardzo lubię ten motyw właśnie, jak jest... Jak właśnie mówią, że krew ma posmak miedzi. Krew ma posmak żelaza do kurwy nędza, nie miedzi. <laughs> Ale nieważne. Niech wam będzie. Aha, i teraz, żeby wszystko wróciło do normy, znaczy żebyśmy, przepraszam, żebyśmy mogli stąd wyjść. Czemu nie mogę tego odwrócić? Panie. O, teraz.
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around, so funny. Stumbling here and there,
Okej, drzwi się naprawiają. Chodzi tylko, żeby drzwi się naprawiły, bo inaczej ich nie otworzymy, bo nie ma klamki.
right on her toes, and when she bumped my nose, I fell, and when I rose, I felt ashamed. Stumbling all Around, tumbling all around, tumbling all.
Dobra. Możemy wyjść? Możemy wyjść. Zajebiście. Dziwo, jesteśmy nawet w tym samym miejscu. A jak zwykle powinniśmy wejść do pracowni. Tak, jesteśmy w pracowni. Żegnaj sypialnio. Zamykam się w pracowni. No i dobra, możemy przyłożyć kolejny kawałek. O, tu jakaś notatka jest, ale damy kolejny ten. Teraz krew na płótno. I nasze dzieło będzie kontynuowane. No i dostaliśmy jakiegoś takiego skomplikowanego cosia. Trochę wygląda jak jakiś skorpion, nie? To jakby tu miał ogon i tu miał takie szczypce jedno i drugie, ale taki zakrwawiony, tak jakby mu ktoś dupę uciął. Albo on nie, on kogoś nadział sobie na szpikulec i ma po prostu flaki całe i te flaki po nim tak skapują i wszędzie jest krew. I robi takie wejście do takiej jaskini tam jest taka jaskinia i tam się da wchodzić. Dobra, widzę, że nam się list uzupełnia, tego nie pamiętam, tego nie było wcześniej, tak mi się przynajmniej wydaje, że nie było. Nienawidzę nawet teraz, zagubiony, osamotniony, zasługujesz na to, grób dla ciebie, dokończ go. <laughs> Grób dla ciebie, dokończ go. Okej. Tutaj tylko szczurek się A nie, jest tu nasza proteza, dobra. Nie mogę patrzeć na to, jak się męczysz, jesteś chory, całą noc pociłeś się i miałeś dreszcze, a teraz znowu zamknąłeś się w pracowni, jak gdyby nigdy nic. Cały ten cyrk z umęczonym artystą, musi się to w końcu skończyć. W końcu skończyć, co? Zobaczycie tutaj, o, tu jest nasze zdjęcie. Dobra, widzę, że jesteśmy. Cześć, to my. Zobaczcie, że mi się tak ziewa. No i tutaj teraz mamy drugi element, właśnie element z krwią. I jeszcze 4 nam zostały. Jeszcze 4 nam zostały. I teraz się tutaj pojawi coś. Wyłania się forma.